Do głównych spółdzielczych zadań inwestycyjnych od lat należy wymiana dźwigów osobowych, lecz dopiero ostatnio postanowiono połączyć ją z istotną modernizacją całego szybu windowego, takim jak w budynku nr 35 na osiedlu Jagiellońska, gdzie wymienioną nowoczesną windę, cytując przedstawicieli administracji, sprowadzono na parter. Choć wymagało to sporo przeróbek, z przekonaniem twierdzą oni, że było warto.
Winda została odebrana, remont całkowity wejścia, gdzie zostały wymienione płytki, zostało ogólnie przerobione pomieszczenie zsypowe, gdzie zostały wymienione płytki, nowe marmoli w środku, instalacja elektryczna. Zostało to odebrane, mieszkańcy fajnie to zaakceptowali i w tym kierunku będziemy szli. Stąd też kolejnym pomysłem jest blok 48, który jest teraz na etapie już ustalania z firmą dokładnych szczegółów. Prawdopodobnie w trzecim kwartale będziemy wchodzić na tą windę, to jest 48. Też z zejściem do parteru, więc będzie w takim samym praktycznie standardzie zrobione jak blok 35, klatka czwarta.
Jak łatwo się domyślić, tego rodzaju inwestycja wymaga w danej klatce zaprzestania eksploatacji wszystkich komór zsypowych. Po zmianie przeznaczenia głównego miejsca, gdzie dawniej lądowały śmieci, istnienie punktów wrzutowych na poszczególnych piętrach jest bowiem pozbawione sensu. To zaś oznacza konieczność zastąpienia ich czymś innym. W przypadku bloku numer 48 rozwiązanie było w zasadzie tylko jedno.
Musimy zamknąć pomieszczenia zsypowe w całym budynku, a to wiąże się z tym to, że będziemy musieli postawić nową altankę. Altanka prawdopodobnie powstanie we wrześniu. Jest już podpisana umowa z firmą od strony ulicy Wysockiego. Duża altanka pojemna, gdzie będą wszystkie frakcje, łącznie z gabarytami. Jest to już na etapie przygotowań. Firma już ma zlecenie, więc czekamy tak naprawdę na realizację. Termin jest na wrzesień ustalony. Później będzie już remontowana winda.
Możliwość korzystania z niej już na parterze oznacza dla mieszkańców nie tylko większy komfort, to dla nich także szansa zagospodarowania nieczynnych już komór zsypowych, a chętnych na posiadanie przydomowego składziku, co pracowników administracji akurat wcale nie dziwi, jest całkiem sporo.
Podań, jeżeli chodzi o wynajęcie zsypów, no przychodzi sporo do administracji i zawsze tych pomieszczeń dojdzie, więc mają możliwość, wiadomo, dodatkowego pomieszczenia. Wiadomo, tych zgłoszeń jest sporo, więc no nie każdy to dostanie. Natomiast ogólnie mieszkańcy są zadowoleni, mają możliwość tej windy, nie muszą po tych schodach schodzić, a na pewno jest to duże ułatwienie dla osób niepełnosprawnych, czy się poruszają po wózkach, czy nawet dla matek z dziećmi, że tego wózka nie trzeba wciągać. A patrząc pod kątem bloku 35, jak to zostało wykończone w środku, naprawdę fajnie to wygląda i w tym standardzie byśmy chcieli dalej robić. Na pewno na bloku 48 nie będzie to aż w takim stopniu, jeżeli chodzi o wózkownię, która jest przy wejściu, ponieważ ją zrobimy. Wejście będzie troszeczkę inaczej, natomiast standard wykonania będziemy starać się, żeby był taki sam jak do tej pory na tym pierwszym budynku.
Teraz wszystko we wprawnych rękach budowlańców oraz specjalistów od montażu dźwigów osobowych. Sądząc po efektach ich dotychczasowej pracy, nowe zadanie udźwignąć powinni oni bez większego trudu.